Wydawało się, że to już koniec.
Eee, to jeszcze nie koniec, ale...
Ale nie.
Myśleliście, że to już koniec? Jeszcze się zemszczę!
Przebyłem naprawdę długą drogę oraz poznałem wielu kompanów. Ej, a jak ty w ogóle masz na imię?
Wafelek. Jestem Wafelek.
Zostałem wyszkolony przez najlepszego chińskiego senseja.
Ta rzecz zadecyduje o losach całej walki. A więc
Kto nie żyje, ten jest frajer.
Okazałem się być nawet wybrańcem. Chłopaki, ja się dowiedziałem, że jestem wybrańcem i że muszę pokonać Herobrina. Lecz wszystko się spieprzyło.
Wow, idę po ciebie.
to wy jesteście ostatnią nadzieją na uratowanie tego świata.